Hand on the wheel, got my pistons pumping, all eight hundred horses running. Oh baby. one twenty-five in the middle of the night, got my engine thundering. Dream machine, racing queen, I'll take you wherever you wanna go. Let's blow this town, break the speed of sound. Tonight we own the road. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Revving on the highway, blue lights flashing behind me. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Born to ride, Mustang sixty-five, got that V eight engine with a fuel injection. Drop the clutch, pedal to the floor, turn that kitty purr into a lion's roar. Dream machine, racing queen, I'll take you wherever you wanna go. Let's blow this town, break the speed of sound. Tonight we own the road. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Revving on the highway, blue lights flashing behind me. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat.
Cześć, z tej strony Bartek. Witam Ciebie po dłuższej przerwie u mnie na kanale, na moim vlogu o galantych gratach i o tym, co robię w warsztacie. Ale nie jestem w warsztacie, widać, że siedzę za biurkiem i będzie to odcinek o projektowaniu. Dlatego on jest dla mnie trochę trudny, bo kiedy robię coś na warsztacie, to jakby sama praca prowadzi mnie poprzez poszczególne etapy filmu. Coś się dzieje, można fajnie o tym opowiadać przy okazji i jest to ciekawsze dla widza. Natomiast tutaj będzie dosyć statycznie, będą screeny, będą nagrania ekranu, gdzie będę pokazywał poszczególne etapy projektowania.
Dlatego proszę o wyrozumiałość. Jeżeli coś tam Wam nie zagra, to piszcie w komentarzach, co mogę poprawić, żeby to było lepiej dla Was. I przechodząc już do sedna. W poprzednim odcinku zeskanowaliśmy sobie całą przestrzeń, która jest za przednimi fotelami w Rangerze. I teraz przechodząc do samego projektowania, to jeszcze zanim sobie zaimportuję tę przestrzeń, układam sobie rzeczy w głowie, myślę sobie nad tym, jak to najlepiej zrobić, czego będę potrzebował, więc zaraz po skanie pozamawiałem pierwsze elementy. I na przykład zamówiłem sobie takie zameczki, taki prosty mechanizm. Ale oczywiście jest to import z dalekich krajów Azji Wschodniej, Południowo-Wschodniej, więc nie dostaniecie do tego żadnej dokumentacji, nie ma, nie ma żadnych wymiarów. Żeby jakkolwiek tego użyć, muszę to sobie najpierw zamodelować. Więc jeżeli takie elementy się znajdują później u mnie w projekcie, no to wiedzcie, że najpierw po prostu musiałem to sobie fizycznie zrysować. Oczywiście nie zrysowuję tego dokładnie co do każdego ząbka tutaj w tym uchwycie, ale chodzi o, o ideę, o wymiary montażowe, o pozycję tutaj tego rygielka, tak żebym, żeby to było używalne do projektu. Tak samo z innymi rzeczami, które, których będę używał. Jak jest lampka, spoko, ona jest polskiego producenta, Waś, polecam. W każdym razie oni akurat dają dokumentację i tutaj otwory były zwymiarowane, były zwymiarowane tutaj gabaryty tego, tego oświetlenia. Natomiast też wszelkowypadkowo sobie to na żywym modelu sprawdziłem, ponieważ te, które są ściągane z internetu, nie zawsze zgadzają się z rzeczywistością. Kolejna rzecz, slidery, mechanizmy do szuflad. To też jest coś, co w dokumentacji występuje, zwłaszcza u szanujących się producentów. Niemniej jednak zawsze wolę to też mieć na biurku, żeby sobie wszystkie pozycje poszczególnych otworów ponanosić, mieć pełen, pełen wymiar, więc to też musiałem sobie zrysować i zamodelować. Nawet takie rzeczy, czyli nakrętka klatkowa. To jest taka nakręteczka, którą się wsadza w prostokątny otwór i ona sobie tutaj może się przesuwać w jednej osi. Tutaj jest gwincik. To jest niby normalium. To się kupuje ze sklepu, może nie na kilogramy, ale na sztuki.
I, i zasadniczo nie ma z tym problemu, natomiast ja się spotkałem z tym, że różni producenci różnie podają tutaj ten, ten wymiar od, od wcięcia do wcięcia, więc też wolałem mieć to już u siebie, żeby móc sobie to zamodelować, bo czasem to jest dwanaście milimetrów, czasem to jest trzynaście i pół milimetra, więc to też musiałem mieć wcześniej. Ok, przechodząc do samego projektu. Pierwsza część, którą, którą się zajmuję, to jest zaimportowanie sobie modelu trzy D. Czyli tak, mam zaimportowany model trzy D, ten, który zeskanowaliśmy. No i on sobie tak wygląda, jest szary, bez żadnych udziwnień. Oczywiście mogę go sobie tam pokolorować, ale jest mi to zupełnie do niczego niepotrzebne. I teraz na tym modelu buduję sobie kolejne elementy. Będę je sobie teraz podświetlał. OK. Tutaj oczywiście widać już całość zbudowaną. Natomiast tak, poukrywamy sobie poszczególne rzeczy. Albo może w ten sposób. O. Czyli pierwszą rzeczą, którą sobie tutaj zrobiłem, to jest podłoga. I teraz oczywiście musiałem znaleźć pozycję otworów, gdzie się będę mocował z tą podłogą oraz jej wysokość. Czyli tak jak, o, może tutaj lepiej widać od drugiej strony. Tutaj mamy takie przetłoczenia fabryczne, więc musiałem po prostu wyjść do najwyższego punktu. O, tutaj dokładnie widać, o co chodzi, czyli tutaj mamy sprzączkę od pasa i musiałem ją minąć. Czyli po prostu ta moja docelowa wysokość podłogi musiała być taka, żeby ta sprzączka od pasa się tutaj zmieściła. Oczywiście jest to już model pootworowany, wszystko jest naszykowane i to też nie od razu tak wygląda, że ja wiem wszystko, gdzie co będzie. Tylko zaczynam sobie od ogólnego kształtu. Jak już miałem wysokość podłogi, to przeszliśmy sobie do mocowań. Pierwsze, najprostsze to mocowanie boczne. O.
Tutaj widać, ono sobie wchodzi, co prawda jest tak jakby wprasowane w dywan, ale to dlatego, że po prostu ten dywan się i tak podda, ta wykładzina się, się podda, więc musiałem to sobie w jakiś sposób uwzględnić. I teraz tutaj mamy mocowanie i od tej strony widać, mamy przygotowane otwory sześciokątne, podnite nakrętki. Wszystko fajnie, pięknie. Kolejne rzeczy do mocowania, czyli mamy te wszystkie wsporniczki. One się nam muszą zapiąć otwory, które istnieją. Czyli na przykład ten wspornik siedzi sobie ładnie tam, gdzie są mocowane sprzączki od pasów. Tutaj jest drugi identyczny. Mamy takie wsporniki. One nam siedzą w miejscach, gdzie mamy otwory od tych wanienek. Czyli to, co, to, co mówiłem gdzieś tam w poprzednich odcinkach, że są fajne miejsca do przyczepienia się. Tam, gdzie były klipsy, my po prostu sobie to ponawiercamy i w tych miejscach będziemy mogli się przykręcić. I jak już miałem te wsporniki wszystkie zaprojektowane, przeniosłem się na ścianę tylną. Czyli to jest ten jeden element. On też oczywiście na początku był zwykłym kawałkiem blachy. Zostało to tak poprzeginane, raz, żeby się dopasować do geometrii. Może nie jest to użytkowo najbardziej korzystne, bo ta powierzchnia jest taka nierówna. Natomiast zależało mi na tym, żeby na tej dosyć dużej rozpiętości zachować sztywność całej konstrukcji. Stąd jest tutaj tyle, tyle zagięć. Ok, pokażemy sobie wszystko. Dalej mamy pokrycia słupków C razem z lampkami, które też przed chwilą omawiałem. I tutaj też mamy wszystkie mocowania od razu dorobione, wszystkie, wszystkie otwory. I tutaj mogę pokazać, o co chodzi na przykład z, z nakrętkami klatkowymi. Czyli jeżeli, jeżeli sobie ukryję cały model, cały skan, to mamy nakrętkę klatkową, która w tym prostokątnym wycięciu może się przesuwać <clears throat> w lewą i w prawą stronę. Natomiast po drugiej stronie mamy fasolkę, która jest, no tutaj akurat nie jest dziewięćdziesiąt stopni, ale chodzi o to po prostu, że ona jest prostopadle do, do tego wycięcia w tamtym elemencie, dzięki czemu mamy swobodę przesuwania tych elementów względem siebie w dwóch kierunkach. W związku z tym jakieś niedokładności modelu, jakieś niedokładności między poszczególnymi samochodami mogę sobie w ten sposób niwelować i, i mieć pewność, że mi się to wszystko w środku poskłada.
Jak miałem już te elementy zaprojektowane, przyszła kolej na półkę pod sufitem, tak zwany pawlacz, mocowania. Pokażemy sobie wszystko. Czyli mamy mocowania w miejscach cykorłapek. Tutaj są te miejsca. Jak widać niedokładność modelu, to było odbite z lewej strony na prawą. O, i tutaj jest takie przesunięcie, to jest około pięciu milimetrów. No ale cóż, jak odbijałem sobie z lewej strony na prawą ten uchwyt, no o, ten, ten, który tutaj przychodzi w miejsce po, po pasie, to wyszło idealnie. Natomiast na górze gdzieś te modele troszeczkę sobie pływają. W ogóle się tym nie przejmuję, ponieważ tutaj ta blaszka jest w ten sposób zaprojektowana, że, że będzie mogła troszeczkę sobie na boki pracować i to mi się na pewno wkręci. Dodatkowo oczywiście tak samo jak przy tym tylnym panelu, tutaj też mam fasolkę na śrubę z jednej strony, a od drugiej strony mam ten prostokątny otwór, to wycięcie na nakrętkę klatkową, w związku z czym też jest tutaj mnóstwo regulacji. Ok, ukryjemy to sobie. Teraz co my tu mamy dalej? Bo to są, powiedzmy, podłoga, boki, do tego jeszcze doprojektowane wsporniki, które też tutaj mają fasolki regulacyjne, żeby, żeby się wesprzeć na podłodze tej przestrzeni na nogi pasażerów, którzy jechali kiedyś z tyłu. I co? Mamy lodówkę, która się znajduje w miejscu tutaj między fotelami, tak żeby był do niej dostęp, a jednocześnie to, o czym mówiłem przy skanowaniu, żeby pasażer mógł sobie położyć swój fotel w swoje oparcie i sobie odpocząć. Także jest, jest lodówka. Mamy tutaj na nią takie stopy, bo ona ma swoje takie okrągłe stopki, więc, więc tutaj lewo, prawo nam nie będzie latać, a jednocześnie może już sobie całkiem ukryję ten model trzy D, bo już nam nie będzie potrzebny. Natomiast tutaj mamy, tu mamy mocowania. Lodówka no, ma po prostu tutaj swoją, swoją rączkę taką do, do przenoszenia, więc najprostszym sposobem jest zrobić sobie taki o haczyk, przytwierdzić ją, żeby do góry nie poleciała. Z drugiej strony mam trochę więcej miejsca, więc, więc jest to zrobione w ten sposób.
że w sumie są trzy punkty mocowania. Jest to w zupełności wystarczające, żeby ją zablokować w tej pozycji, w której zostanie ustawiona. Dalej, co my tu mamy? Te brązowe elementy. To jest tworzywo, które którym będzie wyłożone, wyłożona ta zabudowa. Ciężko było mi się na coś zdecydować. Sklejka jest fajna i nie. To znaczy te sklejki, które są dostępne z naszych krajowych gatunków drewna w grubości trzech do czterech milimetrów, nie są do końca proste. Poza tym też zależało mi na jakimś materiale, który będzie bardziej materiałem technicznym. To znaczy taki jest mój styl, takie jest, tak, tak te wszystkie swoje elementy buduję i projektuję, żeby one były no może nie high-techowe, ale takie, takie dosyć techniczne. Dlatego zdecydowałem się na, na po prostu tworzywo sztuczne z, tak, z taką moletką, z takim wzorem jak papier ścierny, coś takiego. I, i cała ta zabudowa będzie w ten sposób wykończona. Tak samo fronty szuflad, klapki, które się tutaj będą unosiły. O, i właśnie tutaj mamy tak w prosty sposób zamodelowany ten zameczek. O, jak widzicie, są tylko te podstawowe elementy, czyli mamy średnicę. No tu mi się chciało trochę bawić z tym uchwytem do otwierania, nie trzeba było tego robić, no ale tego drugiego uchwytu do otwierania już nie robiłem, nie był mi do niczego potrzebny. Dla mnie istotny był ten, ten ząbek, to wycięcie, które będzie blokowało. Ok, także materiał tutaj mamy omówiony. Kryjemy sobie lodówkę. Mamy kolejne metalowe elementy, które są przykręcane, czyli jest taki, można powiedzieć, duży kątownik, który łączy nam tylną ścianę w tym miejscu i podłogę w tym miejscu i ma taki duży podłużny otwór po to, żeby można było tutaj sobie to otwierać i, i jakieś elementy ładować. W tej chwili z, ten model trzy D ze skanu mam wygaszony, ale tutaj w tym miejscu jest fabryczny lewarek do podnoszenia, więc to też mi się tak ładnie zgrało, że jest zabudowany, a jednocześnie mamy tutaj taki fajny, głęboki schowek. Drugi mały schowek znajduje się w tym miejscu.
To są elementy zawiasów. Czyli zawiasy jak do mnie przyszły, to też je sobie zamodelowałem w najprostszy możliwy sposób, czyli po prostu jedną, drugą przylgę i, i nic więcej, bez całego mechanizmu. Także no to powiedzmy nie będzie wchodziło w światło otworu, ale jest tutaj taki schoweczek, na pewno się dla niego jakieś zastosowanie znajdzie. I co mamy dalej? Poukrywamy sobie wszystko. Mamy tutaj szufladki, czyli te prowadnice, o których też mówiłem w pierwszej części filmu. One zostały tutaj zamodelowane. O, tutaj jest ta prowadnica ze wszystkimi swoimi otworami. Ja sobie jeszcze tutaj pozwoliłem nanieść strzałeczkę, żebym wiedział, gdzie jest przód tej prowadnicy, bo one przód do tyłu nie są, nie są symetryczne. O, i tutaj też ładnie widać, jak mamy wypełnione wnętrze tej szuflady, czyli są takie przegrody, organizery, które się tutaj ładnie mają wsunąć, żebyśmy sobie mogli tą przestrzeń podzielić na takie wygodne, mniejsze przestrzenie, posegregować sobie asortyment, który się tam będzie znajdował. Ta górna szuflada takich organizerów nie ma, jest po prostu za płytka. Jeżeli sobie to pokażemy w ten sposób, to tutaj mamy, może jeszcze inaczej. Tutaj mamy prowadnicę, tutaj mamy zagięcie, taki felc, który ma nam usztywnić jeszcze dodatkowo tą szufladę. No i właściwie jedyne miejsce na otwory mamy tutaj w dolnej części, dlatego prawdopodobnie tutaj wyląduje jakiś organizer w takiej wersji miękkiej. Są, są tego typu rzeczy dostępne. Być może to będą po prostu pianki, w których sobie powycinam otwory na, na te rzeczy, które będą w tej szufladzie sobie jeździły. Także tak to się z grubsza przedstawia. W czołówce filmu widzieliście również przebitki na, na przyspieszonym tempie z samego modelowania. Po prostu nagrywałem sobie w trakcie, w trakcie tego, jak pracowałem. Nagrywałem sobie ekran, żeby to Wam pokazać. Mam nadzieję, że trochę Wam to rozjaśniło, jakie, jakie są wyzwania. Oczywiście tutaj wszystko, wszystko fajnie wygląda w modelu, bo, bo można sobie od razu spo-, posprawdzać wszelkie kolizje, które mogą wystąpić. Czyli teraz Wam pokażę.
Tutaj są dorobione otwory, tylko po to, że tu jest język do, do tego zamka od klapki. Tu jest nitonakrętka. O, w tym sześciokątnym otworze i nitonakrętka swoje ciało będzie miała z tej strony. Więc po prostu musiałem przewidzieć te otwory. W pierwszej wersji to było dużo prostsze. Sam, sam ten element, który, który blokuje zamek, on był dużo prostszy. Natomiast ten rozstaw, ta, ta prowadnica, która znajduje się po drugiej stronie blachy, wymusiła, że musiałem go tak bardzo rozstrzelić, bo po prostu tutaj był, tutaj były dwa otwory, tutaj był trzeci. Prosta blaszka. No, troszeczkę się skomplikowała, troszeczkę się powiększyła właśnie po to, żeby, żeby tutaj takich kolizji uniknąć. Mam nadzieję, że to już później przy montażu nigdzie mi nie wyjdzie, że wszystko będzie, poskłada się tak jak należy. To chyba mamy to omówione i teraz w najbliższych odcinkach będzie to, co, z czym żyję najbardziej, czyli, czyli produkcją. Pokażę Wam cały proces, bo tutaj no, mamy model. Nie pokażę Wam może tylko tego, jak technolodzy sobie programują maszyny. Natomiast przejdziemy przez wycinanie, zaginanie, spawanie. No chyba tam jest trochę, tak, jest, jest ździebko spawania. To też, to też sobie zobaczycie. I, i będziemy to wreszcie montować, czego ja już się bardzo nie mogę doczekać. Także widzimy się niebawem. W międzyczasie jeszcze troszeczkę przy Rangerze drobniejszych prac będziemy robić, bo będę w najbliższym czasie instalował dodatkowe oświetlenie z przodu i wleci coś, co jest jeszcze nie do końca dostępne, natomiast już w przyszłym miesiącu będę to miał. Modyfikacja dosyć oczywista do samochodów terenowych wyprawowych, ale będzie to prawdopodobnie pierwsza taka instalacja u nas w kraju, więc bądźcie gotowi i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!